Zadanie 26, matura 2020, poziom podstawowy, maj. Rozwiąż nierówność. No to w takim razie przy nierówności wszystko na lewo i porównujemy do zera. No to lecimy. 2x odjąć 1, x plus 3, no to to jest po prostu przepisane. I tutaj odjąć x dodać 1 ma być większe od zera. Przeniosłem, zmieniłem znaki. No to w takim razie zobaczcie, x odjąć 1 tutaj fajnie to tak wyglądało w tej linijce. Można by było wyciągnąć minus jedynkę tutaj przed nawias i będziemy mieć 2x odjąć 1, x plus 3 odjąć i tu będzie minus jedynka, w takim razie tu będzie x odjąć 1, czyli pięknie wyciągamy przed nawias, no to w nawias nam się powtarza, czyli możemy go wyciągnąć, że tak powiem też i będziemy mieć tutaj 2x plus 6, bo to jest wszystko, co zostaje przy tym pierwszym nawiasie, czyli 2 razy x i 2 razy 3 jest 6. I jeszcze odjąć ta jedynka tu, ma być większa od zera. W takim razie teraz poszukamy miejsc zerowych, ja zrobię tu przy okazji porządek, czyli mamy x odjąć 1, tutaj mamy 2x dodać 5, ma być równe 0. W takim razie x jest równe 1, 2x plus 5 też ma być równe 0, tak? Bo tu wynika z tego, że ten nawias powinien być 0, żeby całość wyszła 0, tak samo jak i tu. W takim razie 2x powinno być równe minus minus 5, po prostu minus 5, podzielone na 2, x powinno być minus 5 drugich. No dobra, mamy miejsca zerowe, zatem jeszcze wykres, czyli to jest minus 5 drugich, no to minus 2,5 jest tu. Tutaj mamy jedynkę, ramiona. Gdybyśmy to wszystko wymnożyli, to mielibyśmy, co byśmy mieli tutaj? Tak, tutaj by można było na to popatrzeć. Mamy x razy x będzie na plusie, tak? Nie ma żadnych minusów, więc będzie na plusie. Ramiona skierowane w górę, czyli lecimy tak, hop, i ma być większe od zera, czyli lecimy tu i tu, czyli x należy od minus nieskończoności do minus 2,5 lub od jedynki do plus nieskończoności.